Cześć, witam, jestem Aureoks i w dzisiejszym odcinku oglądamy sobie rodzinę Siren Heada przeciwko rodzinie Stop Heada, przeciwko Choo Choo Charles, nie wiem, jak to się czyta, sorry, przeciwko rodzinie Bellheada i rodzinie Team Traffic Lighthead. Oglądajcie do samego końca, zostawcie łapeczkę do góry, zostają wam 2 sekundy, jedna sekunda, druga sekunda, minęły, nie ma czasu i lecimy. Widzowie, w trakcie tego odcinka... O, Stop Head, no to nieźle, ale przecież ta postać miała sygnalizować, że tu nie można, że tu trzeba się zatrzymać. A w sumie ta postać się zatrzymała, nie? Tylko że dostała strzała potem, a to nieważne. Widzowie, chciałbym was poinformować w tym odcinku o czymś bardzo ważnym. Mam taki pomysł, żeby na moim drugim kanale, tym głównym, jeśli są to jakieś osoby, które jeszcze mnie kojarzą z tego głównego kanału, w sumie to jest mój dodatkowy kanał, więc bardziej powinniście mnie znać tamtego kanału. Chciałbym tam nagrywać odcinki z Minecrafta w trybie hardcore we mgle. Pewien polski youtuber już zaczął to nagrywać. Ja chciałbym też spróbować. To jest inspirowane z kanałami z zagranicy oczywiście. Wszystko będę tam informował na tamtych odcinkach, jak już się będą pojawiać. Z postaciami Herobrine, Siren Head i tak dalej. Jak ja to zobaczyłem, aż mnie taka ochota naszła. Ja wszystko tam jak będę to nagrywał, to dam znać oczywiście, kim się zainspirowałem. Oraz kto to zaczął w Polsce, żeby nie było, że jestem typowym jakimś tam, wiecie, złodziejem czy coś, <laughs> nic z tych rzeczy, ale tak to działa na tym polskim YouTubie, umówmy się, że trendy po prostu wyznacza się za granicą i potem jest to przekazywane do Polski. Niektórzy robią to w taki sposób, no wiecie, nawet typowy chamski, jeśli chodzi o miniaturki, tytuły i bez nawet wspomnienia o pomysłodawcy tego. Ja staram się robić to z pomysłodawcą, zawsze jakiś link w opisie, cokolwiek, cokolwiek, żeby było, prawda? Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście taką serię Minecraft we mgle hardcore. Jeju, tam są różnorakie postacie. Siren Head, no mówię wszystkie, Herobrine, Alex, Steve. Oh my god, ile tam jest postaci. Ale na razie skupmy się na tym, co jest tutaj. Aha, no dobra. I zobaczcie, taki... Dlaczego taki szczurek ma się mierzyć z takim wielkim pociągiem? Przecież to nie ma sensu! No mówiłem. Ja to przesunę sobie od razu. O, i tutaj na przykład jest pojedynek, który ma sens. Ma sens, no dobra, biedny Sonic. Ej, to był ten najlepszy Sonic, który się teleportuje. I on tak szybko dostał bęcki? Aż nie wierzę. Co jest? Siren Head jak rozwalił tego Choo Choo Charles. Chyba tak to się czyta, nie wiem. <laughs> No i niestety, ale teraz Siren Head został zjedzony. Ojejku, to jest do wyciszenia, to w ogóle nie ma sensu. Czekaj! Serio ten Choo Choo Charles przy... Carse Thomas the Train to jest jednak, sorry. No, Carse Thomas the Train, a tu już chyba wygra, nie? Tak mi się wydaje. Czy też przepierdzieli to? Nie, zobaczcie. Ale trochę tam zaczął, no, że tak powiem, dym poleciał, nie? Z tej postaci. Ej! A tu taki w mniejszej postaci ten Thomas the Train. A tu już się też pali. Ja cię kręcę, ten Choo Choo Charles jest naprawdę dobry. No ja, no, to jak połączysz dwie postacie w jedno, czyli Hulka ze Siren Headem, no to ciężko, żeby nie wyszło coś dobrego. Naprawdę ciężko, nie? To są przekozackie postacie. Przekozackie.
I uwaga, no to dostał ładnie na główkę. La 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 la. Jeden karton dog. Oj, właśnie, w tamtej serii Minecraft we mgle może też będzie właśnie karton dog, Cartoon Cat, nie wiem. O, nieźle. Ej, ale on nie ma postaci, z którą on by przegrał, nie? Serio, jak on ma normalnie czołg na głowie, no to w jaki sposób on miałby przegrać? Oh my god. To niezły Sonic, co ma zamknięte oczy. Jak on widzi? Skąd on wie, kiedy ciosy wyprowadzać? To jest takie trochę mijające się z celem, prawda? I w razie co, widzowie... Nie, dobra, to jest do wyciszenia, bo ten głos to jest nieprawdziwy jak coś. W razie co, widzowie, ja w pełni zdaję sobie O, jednak tu go pokonał! Co jest? On zjadł piłę nawet! Ja zdaję sobie sprawę, że to filmy są, że te odcinki, na które reaguję, nie są do końca takie, no wiecie, prawdziwe, realistyczne. Więc moja reakcja nie jest też jakaś jakaś taka wow, wiecie, że jak niektórzy, ale no jest taka, że reaguję w taki sposób, że przy założeniu jakby to było serio, naprawdę, to wtedy jakoś troszkę inaczej mi się to ogląda. Wiem, że dla was to są dla niektórych troszkę nudne odcinki, ale już niebawem postaram się, żeby te odcinki były takie doprecyzowane. Zobaczymy, jak mi wyjdzie z tą serią Minecraft we mgle. Mam nadzieję, że dobrze, że się nie poddam, że to nie będzie jakieś ciężkie do ogarnięcia. Mam nadzieję, że się też pozytywnie zaskoczę. Może bez shaderów to będę nagrywał, bo ja tam niestety z shaderami zbytnio nie ogarniam. Znaczy może nie tyle co nie ogarniam, poradziłbym sobie z tym, tylko no mój komputer już trochę ma swoje lata i on raczej nie wiem, czy by aż tak uciągnął, mogłyby być lagi. Ja podejrzewam, że bez lagów, bez shaderów mogą być lagi, ale jakoś to spróbuję ustawić, żeby było dobrze. I możecie mi napisać w komentarzu, jak mnie jeszcze teraz słyszycie w tym momencie, czy u was, dzisiaj to nagrywam, który 27 czerwca jest, czy u was jest też tak strasznie gorąco te dwa ostatnie dni? Czy jest tak duchotnie, że nie ma zupełnie czym oddychać, nie? No, u mnie jest tak, że jak ja teraz zamkłem okno, to jest tragicznie, nie? Jak tu czuję się, tu siedzę w pokoju. A jak jeszcze, załóżmy, otworzę okno, to jest ociupinkę lepiej, dosłownie ociupinkę, za dużo to nie zmienia, nie? Ja lubię lato, ale ogólnie nie lubię, jak jest aż tak, nie? Że nie ma czym oddychać, no to jest masakra. Jeszcze jak jakieś mrówki po mnie chodzą, to w ogóle, o jest, o jest. Jeszcze na domiar tego wszystkiego złego, nie wiem czy wam mówiłem, ale mam złamaną stopę i ja teraz siedzę w takim bucie ortopedycznym, muszę się w nim siedzieć, mimo że jest gorąco. No jest no masakra, masakryczne lato. Pojechałbym sobie gdzieś wykąpać, ale nie mogę. Może przyspieszmy do jakiegoś normalnego pojedynku, bo tu kupa head się mierzy ze Siren Headem, no ja nie wiem. Ej, czekaj, bo tu będzie fajny Cartoon Dog zaraz. Taki, którego nawet na miniaturki dawałem normalnie. Poczekajcie, chyba teraz powinien być. W ogóle czemu bez głosu? O, bo tu jakaś syrena wyje bezsensowna, to może to już wytłumaczenie czemu bez głosu. <laughs> Greenhead, zielony, zielony, wkurzył się zielony. O, to jest karton dog, którego dawałem na miniaturki. No nie, zobaczcie, co on z nim zrobił. No, a tu jest autor tego filmiku, <laughs> który, zobaczcie, robi sobie pojedynki z tymi fikcyjnymi postaciami. No to jest już bardziej, tego się nie da. <laughs> Tego już się bardziej nie da co zmontować, że tak powiem. Fotomontaż niezły. Okej, idziemy dalej, bo to takie trochę bezsensowne. No niestety Lightheadzie, ale zostałeś pokonany. To jest taki Lighthead, taki baby Lighthead, nie? Mimo że nie ma Pampersa. O, Pro Lighthead versus Siren Head, zobaczmy. O Boże, no nie mogę. Tą scenkę już widziałem kilkukrotnie, serio. <laughs> Ja mam wrażenie, że w tych odcinkach to tylko początek jest niekiedy inny, a w większości potem jest takie same. Chociaż nie wiem, no mogę się mylić, nie? Good Lighthead versus Siren Head. I... Ale mu dał hita. Nieźle. A i najważniejsze, pamiętajcie, że link w opisie do filmu, na który reaguję tutaj, możecie sobie zobaczyć. No to z Mariem dostał wciry. <laughs> Trudno. Ojejku, to jest do ściszenia, bo tu będzie takie, że niby coś, ta lampa podziałała tak, że on go, no, podpali, ale ten dźwięk jest taki tutaj bezsensowny, że a, szkoda gadać nawet. Good Lighthead versus Siren Head. Miał być Siren Head, halo! Czy... Gumba, ja nie przeczytałem tam. Ojeju, ten dźwięk na chwilę go dałem. I'm so sorry, guys. O ja! No, z Godzillą to ty raczej, no, bez szans. Zobaczcie, jak go skurczyłaś. Bez podjazdu. Ale idzie teraz lepszy Lighthead, zobaczmy. Chyba też bez podjazdu. No, on się w tym momencie dostał ognia w momencie, jak podszedł do Godzilli. Jejku, ale ta Godzilla cała płonie. To jest najlepszy Lighthead. I on prawdopodobnie wygra z tą Godzillą, aczkolwiek no nie wiadomo. Da! Ale tak czy siak Godzilla wygrała 2 do 1, nie? W tym oto pojedynku, że tak powiem. A tego to ja dawno nie widziałem. Co to jest za Simsy jakieś? Dobra, tu już mi się reklama oświetla. Widzowie, to będzie na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę do góry, link w opisie do filmu, na który reagowałem i napiszcie, co myślicie o tej serii, o której mówiłem na początku, Minecraft we mgle z postaciami Herobrine, Long Horse, Siren Head i tak dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia. Link do... No zobaczcie, tyle nie nagrywałem, już mi ciężko się wysłowić. Link do odcinka, na który reagowałem, w opisie. Hej, puu, miłych wakacji.